W tym roku przypada dwudziesta piąta rocznica powrotu Makau do ojczyzny i pięciu rocznica ogłoszenia zarysu planu rozwoju Wielkiego Obszaru Zatoki Guangdong, Hongkongu i Makau. Pod wpływem impulsu związanego z budową Wielkiego Obszaru Zatoki, Makau w pełni wykorzystało swoje wyjątkowe zalety i obecnie lepiej integruje się z ogólną sytuacją rozwoju kraju, budując zdywersyfikowany system gospodarczy integrujący przemysł farmaceutyczny i opieki zdrowotnej, nowoczesny przemysł finansowy, przemysł zaawansowanych technologii, branżę wystawienniczą i handel, a także przemysł kulturalny i sportowy. Transformacja ta nie tylko podkreśla witalność zdywersyfikowanego rozwoju gospodarczego Makau, ale także głęboko odzwierciedla pozytywny wpływ i nieograniczone możliwości, jakie przyniosła Makau integracja i rozwój Wielkiego Obszaru Zatoki. Przemysł medycyny chińskiej rozkwitł dzięki elementom Makau. W ostatnich latach, stawiając sobie za cel industrializację, standaryzację, cyfryzację i internacjonalizację, Makau rozpoczęło dogłębną współpracę z kontynentem i krajami portugalskojęzycznymi w zakresie badań i rozwoju, rejestracji i certyfikacji tradycyjnych chińskich leków, a także marketingu i promocji, przy wsparciu Parku Przemysłowego Nauki i Technologii Medycyny Chińskiej. Niektóre produkty medycyny chińskiej z powodzeniem weszły na rynki krajów położonych wzdłuż pasa i szlaku, jeszcze bardziej rozszerzając wpływy przemysłowe Makau. Nowoczesna branża finansowa Makau przełamała ograniczenia małego rynku. Rząd Specjalnego Regionu Administracyjnego wyznaczył jasny cel utrzymania udziału branży finansowej w lokalnym P K B na poziomie ponad dziesięć procent, zapewniając wsparcie polityczne dla dywersyfikacji rynku finansowego. W procesie integracji z Wielkiego Obszaru Zatoki, Makau aktywnie buduje rynek offshore R M B i Zielone Centrum Finansowe. Do końca września dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w Makau wyemitowano lub notowano łącznie trzysta trzydzieści dwie obligacje o równowartości pięciuset dziewiętnastu i trzech dziesiątych miliarda M O P. Makau dokonało nowych przełomów w branży zaawansowanych technologii. W ostatnich latach Makau wzmocniło swoje powiązania ze strefą głębokiej współpracy Hengqin Guangdong i Makau, aby osiągnąć komplementarność korzyści. Instytucje szkolnictwa wyższego w Makau stopniowo wysuwają się na czoło badań naukowych w obszarach takich jak sztuczna inteligencja i biomedycyna, a wraz z udanym uruchomieniem satelity Macau Science jeden w maju dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, Makau pisze nowy rozdział w swojej transformacji gospodarczej poprzez innowacje naukowe i technologiczne. Przemysł kulturalny, turystyczny, kongresowy i wystawienniczy w Makau rozwija się w szybkim tempie. Wydarzenia kulturalne i sportowe, takie jak Macau International Culture and Arts Festival i Macau International Marathon, stały się ważnym motorem wzmacniającym międzynarodowy wizerunek miasta, napędzającym lokalną konsumpcję, a liczba turystów przyjeżdżających do Makau w roku budżetowym dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku wzrosła prawie czterokrotnie rok do roku, przy silnym ożywieniu branży turystycznej i nadaniu gospodarce gwałtownego impulsu. Silne ożywienie branży turystycznej dało silny impuls do ożywienia gospodarczego.